O tej porze roku kwiaty pięknie kwitną.
Dzień dobry wszystkim w tym piękną, ten piękny, aczkolwiek chłodny dzień.
Oh.
Ja jestem Jack Samurai, witam w kolejnym odcineczku z mojego brata Niedźwiedzia. Zajęło mi to trochę czasu, ale w końcu mam troszkę wolnego, aby coś w końcu zrobić z tym moim nieróbstwem w sprawie nienagrywania odcinków.
Mm, lubisz motylki, Kinai? Bo ja bardzo. I duże, i małe, i ładne, i brzydkie, i niebieskie, i zielone.
A więc teraz, co nam pozostało?
Mm, po prostu wszystkie.
Musimy pozbierać trochę tych plastrów miodu, bo generalnie potrzebujemy pięćdziesięciu, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, aby odblokować te totemy. Także, tak jak mówiłem wam poprzednio, jesteśmy przy ostatnim, przedostatnim biomie, przepraszam, przed końcem gry. Wiem, gra jest bardzo krótka, no umówmy się, nie jest jakaś zbytnio skomplikowana, no ale w końcu to jest mój brat niedźwiedź. Teraz powinno mnie już o wiele lepiej słychać, bo już poprawiłem dźwięk, więc powinno być już wszystko ok. Zachęcam też do odwiedzenia naszej grupy na Facebooku oraz na grupę fanów Lwiej Straży. Bardzo w ogóle dziękuję, że zainteresowaliście się tym. Jestem bardzo zachwycony. Można powiedzieć, że jestem naprawdę zdziwiony tym, że aż tyle osób zaczęło wchodzić na naszą nową grupę. Bardzo wam wszystkim dziękuję za to i zachęcam oczywiście, abyście dawali znać innym. No dobrze, teraz tak. Idziemy teraz prosto i w lewo. Potrzebna, potrzeba nam przejść na drugą stronę. Tak jak widzieliście, to ten kruka nam pokazał, gdzie należy iść, po co i jak i dlaczego.
Mm, mm. Te pomarańczowe jagódki są naprawdę pyszne i kwaśne. Dzięki nim można napełnić mocą totem orła.
Dobra, co z tego, że kwaśne, ważne, że będą mógł latać. O, jest Rutituk. Uwaga. I tutaj będzie bardzo ważna informacja.
Fajna miejscóweczka, no nie?
Kurczę, lepiej tam nie podchodź. Dobrze ci radzę, wiesz?
Dzięki za ostrzeżenie. Hej, patrz, idą te miśki.
Normalnie wyglądacie, jakbyście się zgubili. Dokąd to?
Kinai i ja idziemy nad potok pstrągów. Tam będzie czekała na mnie mama, a ja opowiem przyjaciołom najwspanialszą historię.
Serio? Czy to przypadkiem nie będzie historia o legendarnym, magicznym złotym pstrągu?
Co to jest ten złoty pstrąg?
Co to zajęło?
Katoka jest kataka jem kanika ca. Miałeś nikomu nie mówić.
Rozumiem, mamy nie mówić, że dzięki złotemu pstrągowi zyskają pewne super, hiper umiejętności, które pomogą im przechytrzyć myśliwego?
A nie o tym, że pstrąg da im dodatkową siłę i zdrowie, jeśli zdarzy się, że staną oko w oko z myśliwym. Eee, przez ciebie się wygadałem. Teraz będą chcieli go znaleźć.
No dobra, Łosiu, gdzie mamy tego czegoś szukać?
<laughs>
Eee, czego? Kiedy ja nic nie wiem o żadnej rybie, teraz się odczepią.
Nie wygłupiajcie się. Gdzie jest ten złoty pstrąg?
Dobra, dobra, tylko nie tym tonem. Idźcie tamtędy.
Co za jełopy.
Eee, chciał powiedzieć tędy.
Zgadza się, tędy.
Co za łosie.
Wielkie dzięki.
Ten misiek to normalnie jakiś geniusz. Jak on się domyślił tego wszystkiego o pstrągu?
Jedz i weź się w końcu zamknij, dobra?
Jak chcesz.
No.
Coś mi się zdaje, że znajdę tu pyszne jagódki.
Eee, Boże, ja po prostu nie wytrzymam z tymi ludźmi.
Wow, świetnie ci idzie.
Hmm, dobra, tu nie przejdziemy. Trzeba będzie chyba przejść naokoło. Ale jak sami widzieliście, Ruth i Tuk może nie są zbytnio aż tak inteligentni. No, bystrzy. No niby są, ale chyba nie aż tak bystrzy.
Ale super!
Ale <laughs> wygląda po prostu na to, że Tuk się na niego wkurzył.
Widzisz, ile tu jagód?
<laughs> Co za łosie, jeszcze się sami wygadali. Ja po prostu w nich nie wierzę. No dobra, musimy przejść przez tę jaskinię. Przejdziemy przez ten ciasny przesmyk i powinniśmy zebrać jak najwięcej tych plastrów. Bez nich nie otworzymy sobie drogi. Dobra, chodźcie tu. O! Tutaj jest bardzo ciekawy poziom. Dlaczego? Bo generalnie możemy po wodzie chodzić, ale tylko na co po niektórych spływach możemy, no, pływać.
Bierz się za te pomarańczowe jagody, Kinai. Wiem, co mówię. Jeszcze będziesz mi dziękował.
Bo jest bodajże woda, na którą wejść nie możemy, bo inaczej utoniemy, ale tutaj będziemy mogli, jak ja, będziemy mogli pływać.
Nie bój się. Jeśli tylko pojawi się myśliwy, schowaj się za mnie. <laughs> Dalej, Kinai, to fajna zabawa.
Zaraz wam pokażę. Dobra, a teraz na skałę.
Juhu, ale fajnie!
Hopa. Jest to ten morła. I powiem wam tak szczerze, jeżeli miałem mówić, bo kupiłem sobie nowy fotel, powiem wam, jest bardzo fajny i wygodny. Proszę bardzo, tutaj mamy tę wodę. Oczywiście się totem kończy, ale spokojnie nie utoniemy. Jak mogliście zobaczyć, będziemy mogli sobie po prostu wpłynąć w pław. A ten styl nazywa się... A ten styl nazywa się niedźwiadek. No bo wiecie, to kierujemy niedźwiedziem, tak będzie zabawnie.
Ha, ta wiewióra ma więcej energii niż ja.
<laughs> Nie, dobra. A tak na poważnie. To idziemy teraz. Musimy odblokować sobie drogę.
Każdy myśliwy, który z nami zadrze, będzie miał do czynienia z wirującym pazurem śmierci, czyli ze mną.
Na razie mamy niebieskie jagody. No, nie mamy potrzeby ich zbierać. Mamy i tak już pełny zapas energii. Idziemy teraz tu. Niech no zgadnę. Denahi. Ach,
O, niebieskie jagody!
Kurde, no.
Powinieneś je zebrać, żeby napełnić moc totemu kruka.
I poszedł za nami. A, ale przynajmniej Ruth i Tuk wiedzieli, kiedy się zmyć. Inaczej to on by na nich zapolował. Kurde, ja miałem kiedyś po prostu pomysł, żeby wpaść kiedyś na tę kłodę i płynąć z nią, ale ile dobrze pamiętam, jak kiedyś to z bratem próbowałem zrobić, gra się zbugowała. Bardzo przykre. No dobra, hop.
Wow, świetnie ci idzie.
Ile mamy plastrów? <gasps> O, przepraszam, dwadzieścia trzy. No tak, należy popchnąć tę kłodę, bo inaczej nie przejdziemy na drugą stronę. Przepraszam że za tę czkawkę, dopiero co niedawno jadłem śniadanko. No dobra, i którędy teraz? Dobra, tu i tak nic nie ma. Sobie tutaj utorujemy drogę. Tutaj coś jest? A, to ten kruka. No tak, po to były te jagody. Zaraz zobaczymy, gdzie powinniśmy iść. Oczywiście ja sam wiem, bez konieczności używania, ale takie retrospekcje w postaci totemu kruka są fajne. O, zobaczcie, co tu jest. Sysunia! Hmm. Jak mówiłem, srebrna szyszka daje nam dodatkowe serce. Więc zazwyczaj warto je po prostu pozbierać.
Ej, ta chmura ma kształt mm, mamuta.
Więc idziemy w tamtą stronę. Więc idziemy w tamtą stronę. Hopsa. I jeszcze raz hopsa. Wiecie co? Udało mi się w końcu ogarnąć w miarę tego mojego Sony Vegasa. I generalnie teraz filmy będą się renderowały o wiele szybciej. Nie będę musiał czekać dwie bądź półtorej godziny na to, aby film się wyrenderował, ponieważ udało mi się w końcu ustawić to tak, aby karta graficzna zajmowała się renderingiem.
Hej, widzisz? Tam jest święty kamień duchów. Myślisz, że nam się przyda?
Wait.
<laughs> Dalej, Kinaj, to fajna zabawa.
Ale ja się chcę tam dostać. Zaraz, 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 poczekajcie. Poczekajcie. Jak się tam mam dostać?
Wow!
Ała! A, dobra. I tak muszę przejść na drugą stronę. No tak. Nie powinienem przegapić niczego. O ile dobrze pamiętam, totem kolejny jest bodajże w następnym biomie.
<laughs> Dalej, Kinaj, to fajna zabawa.
Mamy czterdzieści jeden. Mamy czterdzieści dwa plastry.
Widzisz te żołędzie?
No dobra, czyli mamy jak na razie wystarczająco.
Uwielbiam żołędzie. Bierzemy je!
Jeszcze tylko osiem i będziemy mieli dostęp do kolejnego totemu. I mamy walkę z Denahi. No jakbyś jeszcze trafił, młocie. Chodź tu, frajerze. Przestań wiać. I tak mi nie uciekniesz. Pa, pyk. Umiesz tak ryczeć?
Jak? Jaki penis? Wracaj! No, no chodź tu! No. Znowu dostałem. Ach. Zauważyliście, że ten pasek zdrowia Denahiego coraz mniej schodzi. Mam wrażenie, że po prostu zdrowie mu się zwiększa, albo gra specjalnie tak robi. O Jezu! Przestań uciekać! No co za... No nie! No ja jeszcze to przegram, halo. No nie! Chodź tu. Au! No serio nie trafiam go. No nareszcie. A, nie idzie mi zbyt do... Cholera! Dobra. A, dwa serduszka. Dwa serduszka mi zostały, niedobrze. Ja zaraz padnę. Dobra, uniki. Au! No penisie! A masz. Dobra. <laughs> Zostało mi półtora serduszka. Jare, jare. Niedobrze. Ale się przynajmniej uporaliśmy z nim. No dobra. Weźmy sobie te żołądki. Przydadzą się. Tak, jesteśmy po drugiej stronie. Okej, dobra. Czyli jednak dobrze pamiętałem. Weźmiemy sobie jeszcze te jagódki. Też gdzieś niedaleko jest ta temorła. Teraz trzeba będzie tę cholerną kłodę wywalić.
Pamiętaj, że stare drzewa, takie jak to, można łatwo powalić. Wystarczy porządnie pchnąć. No spróbuj.
I pyk, poszło. Tylko tutaj do tej wody nie wolno nam wpaść, bo inaczej zginiemy.
Mama zawsze mówiła, żeby uważać na taką wodę. Jeśli do niej wpadniesz, może być źle. Każdy myśliwy, który z nami zawitł, będzie miał do czynienia z wirującym pazurem śmierci, czyli dem.
Co ty nie powiesz, mały? Co ty kurna nie powiesz? Wirujący pozór śmierci. No słuchaj, nie wiem jak taki, jak taki myśliwy jak Denahi miałby się przestraszyć takiego małego niedźwiedzia, jak ty, takiego małego wypierdka niedźwiedzia.
<laughs> Dalej, Kinaj, to fajna zabawa.
Jak no, Szyszunia dała nam dodatkowe zdrowie. Nie, ten frajer leci tam dalej. Eee, człowieku, weź sobie odpuść. Ciekawe, czy jakbym się wrócił.
Lubię się wdrapywać na drzewa, choćby po to, żeby zaczerpnąć świeżego
Zawsze mnie tak zastanawiało, zawsze się tak wracałem, chciałem zobaczyć, czy jest Denahi. Jego nie ma. Że niby nas śledził, ale go nie ma. Powinno być coś takiego, że nie mo-, nie... Powinno być coś takiego w tej grze, że jeżeli się wrócisz, to od razu może zostać zabity przez Denahiego na jednego strzału. Według mnie tak powinno być.
No ale cóż, najwyraźniej twórcy chcieli coś innego zrobić. Ale umówmy się, to nie jest jakaś gra bardzo wybitna. To jest taka mała budżetówka na potrzeby filmu.
Jestem taki szybki, że sam za sobą nie nadążam.
O, żółte pstrągi! One też zapewniają zdrowie, nawet dają jej więcej. Jeśli dobrze pamiętam. A.
Hej, Kinai, patrz ile tu pstrągów. Zakład, że złowię więcej niż ty?
O, to może być ciekawe.
Akurat.
No co jest? Boisz się przekonać, że mały znaczy szybszy?
Heh, zaraz zobaczymy.
Nigdy mnie nie pokonasz. Nie zapominaj, że kiedy skupię moc, to zmieniam się we wściekłą, futrzastą kulę.
Spokojnie, po prostu chciałem być uprzejmy.
<laughs>
Zmierzmy się jeszcze raz.
Do startu, gotowi, hop!
Super Saiyanin Koda? Hmm, Koda Super Saiyanin? Ja tak nie sądzę, wiesz?
O nie, to nie fair. Jestem w słabszej formie, bo zaszkodziły mi jagody.
<laughs> No to już od razu wymówki. Matka, jak ja kocham tego Kodę wkurzać. To jest takie piękne. Wiecie co? Trzeba będzie niedługo zrobić i reckę bodajże Young Justice ostatniego sezonu, bo dużo się działo podczas trwania serialu.
Hej, Kinai, znaleźliśmy kolejną tajemną jaskinię.
Wydry lubią być w ciągłym ruchu. Mówię wam, te małe trzpioty wiecznie dokądś pędzą. Tak, mądra wydra kocha swoją rodzinę, troszczy się i dba o innych. Zawsze skore do zabawy wydry uwielbiają psoty i przez to czasem wpadają w tarapaty. Całe szczęście w pływaniu mało kto potrafi im dorównać.
Hm. Coś w tym jest. No dobra. Więc dostaliśmy totem wydry i mamy amulet. Czyli po prostu nie będziemy tak szybko ginąć, jak gra mogłaby przewidywać.
Nie bój się, Kinai. Jeśli tylko pojawi się myśliwy, schowaj się za mnie.
Pamiętajcie, że to platformówka, ale tak czy siak musimy uważać. Dobra. Stawiamy. E, nie! Mm, cholerne krawędzie! Mm, kurdur. Nie, nie! Uff, dobra. Kurde, mało brakowało.
Uch!
Au. Uff! Bolało. Cholera jasna. Dobra, mamy już wszystkie totemy. Dobra, załatwmy najpierw te krzaki.
Będą nas blokowały, kiedy będziemy stąd odlatywać. W ogóle podoba mi się, że totem orła jest w takim miejscu. Jest taki klimacik, że niby jest jaskinia, tajemnica, no i przy okazji, że ktoś to zostawił. Dobra, uwaga. Fru. Żołędzi nie musimy zbierać.
Uhu!
Idziemy tam. Brakuje nam czterdziestu plastrów. Za niedługo powinniśmy zebrać wszystkie totemy potrzebne. No, Koda już tu jest. Nie wiem, jakim cudem żeś tak wyskoczył, jak byłeś na grzbiecie orła. Jakim cudem żeś tak szybko tu przybył? Z jakimś, nie wiem, nadniedźwiedziem?
Każdy myśliwy, który z nami zagra, będzie miał do czynienia z wirującym pazurem śmierci, czyli dem.
Albo jesteś może krzyżówką niedźwiedzia z latającą wiewiórką? Hmm, w sumie wszystko możliwe.
Aha!
Można zrobić teorie spiskowe na temat Kody z gry. Znaczy wiadomo, że towarzysze w takich grach nie są jacyś, wiecie. O, a to co? <gasps> Szare jagody i amulet. O kurde, ale żeśmy skarb. Ale że, ale trafiłem na skarb. Totem wilka. O, to to się przyda. Nigdy nie pogardzę totemem wilka. Dobra, Kinai, idziemy stąd. Spukam. Dobra, ile mamy? piętnaście plastrów. Kurde, jeszcze nam trochę brakuje. Tutaj pstrągi tylko są. To nie mam potrzeby nawet ich zbierać. Totem wilka. Cholera, a nie mam tych. A, okej, tutaj są pozostałe. Dobra. O, proszę bardzo. I mam już cały totem wilka. Ciekawe, jak daleko skoczymy. Uwaga! trzy, dwa, jeden. Łeee! Siu! He, daleko jak Małysz. <laughs> Hops. Uwaga, hops, hops, hops. Wiecie, sterowanie w tej grze jest bodajże też dość nawet przyjemne, aczkolwiek samo skakanie jest bardzo oporne, jeżeli chodzi o to. No właśnie, bo Kinai w pewnych momentach podczas skoku on się jakby zatrzymuje. Mechanika u niego jest taka, że on musi rozpędzić się, żeby skoczyć dalej, co w sumie jest poniekąd logiczne, aczkolwiek niewygodne. Bo jak on skacze w miejscu, to tak jakby on y, musiał ten y, mm, brzuch wciągnąć <laughs> swój. Hopsa. Idziemy, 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 idziemy. No dobra, co tu? Żołądki.
Żołądki, żołądki. Na razie żołądki mi potrzebne nie są. Zaraz powinniśmy dojść do kolejnego biomu. Więc jeżeli chodzi o plan na następne odcinki, to według mnie jeszcze musi być jakiś Young Justice. O, proszę bardzo. W końcu się udało. Mamy kolejną walkę z Danahim. Oby mi teraz lepiej poszło. O, dostał. No. Dostałeś dość szybko, stary. Chodź tu. Uhu. No, pnij się. Przestań mnie bić. Nie zwiejesz mi. Jednak. Przestań. Tak w zasadzie to jest przedostatnia walka z nim. Ostatnia walka bodajże będzie na szczycie góry. Nad potokiem Pstrągów, kiedy tam już dotrzemy. Według mnie można było tę grę bardziej rozbudować, ale to już nie będę się czepiał. Cutscene też są fajne, aczkolwiek no nie biją po prostu grafiką na głowę. Dobra, to będzie już przedostatni. No dobrze, słuchajcie. Tutaj będziemy już kończyli. Więc w takim razie to był przedostatni odcinek mojego brata niedźwiedzia.
Ej, ta chmura ma kształt mm, mamuta.
Za niedługo będzie już koniec, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę, komentarzyk i zapraszam do obserwowania yy, mnie na Facebooku, ponieważ tam będą aktualizacje wszystkich moich filmów oraz poczynań. Także do zobaczenia wszystkim.